Witam serdecznie przy niedzieli. Najważniejsza wiadomość dnia nie ma nic wspólnego z tym, co się działo na ringach, ale ma wszystko wspólnego z tym, co się będzie działo na ringach. A mianowicie oficjalna informacja ze strony Matchroom Boxing, Eddie Hearna, D A Z N, jak również i O dwa Arena w Londynie. Walka dwudziestego siódmego lutego w niedzielę Michała Cieślaka o tytuł Mistrza Świata z obrońcą tytułu Lawrence'em Okolie odbędzie się w terminie, odbędzie się w tym samym miejscu. Absolutnie najważniejsza informacja dnia. Jeszcze wczoraj parę brytyjskich gazet podawało, że sala będzie zamknięta na przynajmniej cztery do pięciu tygodni. Okazuje się, że Okazuje się, że nie docenili pracowników brytyjskich. Nie wiem, czy nasi remontują przy tej sali. Nie wiem, czy chcą, żeby Michał Cieślak wyskoczył i pokonał mistrza świata brytyjskiego. Tego nie wiem. Natomiast na, najważniejsze dla nas, jak również dla wszystkich tych, którzy kupili bilety. Kupili bilety samolotowe, kupili bilety samolotowe z innych krajów, bo takich ludzi też znam, którzy tam przylatowali, przylatywali. Walka o czasie, również ważna informacja, otwarte ważenie dla kibiców. Każdy z Was, który będzie w Londynie. Wrzucam w tym momencie grafikę i dokładny adres. O trzynastej widzimy się na ważeniu Michała w sobotę. Przypominam, walka w niedzielę. Także brawo. Powiem szczerze, że takie już ostatnie przez czterdzieści osiem godzin informacje były strasznie, strasznie mieszane. Nie wiadomo było, czy jest strukturalnie naruszona hala, czy nie jest strukturalnie, czy tylko ten brezent. To wszystko sprawdzono. Kwestia instalacji elektrycznej, tam w ogóle Eddie Hearn to pewnie czterdzieści osiem godzin nie spał. Jako organizator tej imprezy z imienia Matchroom. Najważniejsze, dwudziestego siódmego widzimy się w Londynie na walce Michała Cieślaka. Przechodzimy do tego, co się działo na polskich ringach. Na, nie na polskich, na, w ogóle na ringach. Zacznę od, zacznę od polskiej części, czyli o Jerzewskim, o Nikodemie Jeżewskim i przegranej z Arturem Mannem już mówiłem. Mariusz Wach. Cztery i pół rundy. Najlepszy Wach, jakiego widziałem od dawna. Lepszy Wach niż bił się z Dylanem Whyte'em w mojej osobistej opinii. W mojej również osobistej opinii do piątej rundy prowadził trzy do jednego. Moja opinia. Tak to wyglądało. Widziałem, że tam niektórzy już wpisywali. Prośba do tych, którzy wpisują komentarze. Zobaczcie walkę, a nie wpisujcie i kopiujcie w trzydziestu miejscach te same wasze wypowiedzi, jak nie oglądaliście walki. No bo to widać. Taka zupełnie uwaga, na marginesie, drobna sprawa, natomiast Wach.
No, odcięło mu prąd. E, problem z Waszką, miałem takich parę dyskusji wczoraj w nocy, jest podobny. U Waszki wszystko gra. Czasami na początku, czasami w środku, czasami na końcu. Natomiast są takie momenty, kiedy, kiedy nagle Waszka staje. Nie bardzo wiadomo dlaczego Waszka staje. Po prostu no, jest to minuta czy dwie w ciągu rundy, czy półtorej minuty, kiedy nawet jeśli przeciwnik go nie znokautuje, to go naruszy, a później już jest łatwiejszy do wykończenia, czy to, czy to, w, czy to na punkty, czy przez K O. No to samo było w pojedynku z Machmudowem. Trzecia runda, wydawało się, że no, to jest sposób, w jaki walczyć z Machmudowem trzeba. No i widać było, że to jest ten sposób, w jaki trzeba. Lewy prosty, kontrolujący i ta prawa, która chodziła jak u Waszki, nie pamiętam kiedy raz, ostatnio kiedy. Widać było, że fajny handspeed, fajna szybkość rąk Machmudowa, naprawdę na ten wzrost i na te gabaryty, bo on jest nie tylko wysoki, tylko jest potężnym koniem, tak jak zresztą mówił o nim Mariusz Wach. On się naprawdę dobrze rusza. Oczywiście, że to jest surowy gościu, to czternaste zwycięstwo i czternaste K O. E, ważne było dla niego, no bo nie ukrywają szefowie Eye of the Tiger, że, czyli organizacji promocyjnej Machmudowa, że następną walkę chcą już zdobyć, zrobić walkę rankingową. To znaczy wrzucającą go do być może pierwszej dziesiątki e, e, wszystkich rankingów. On teraz w paru miejscach będzie na pewno w pierwszej piętnastce. Kto wie, może jeden czy drugi da mu, zobaczymy jakie wejścia mają, da mu miejsce w pierwszej dziesiątce, natomiast no to w dalszym ciągu jest bardzo surowy pięściarz, to jest silny człowiek, to jest gościu, który, tak jak mówiłem, potrafi składać te ciosy, natomiast no, można go trafiać, można go trafiać prostymi ciosami i to tak trafiać porządnie, bo to nawet z tych zdjęć, które w tym momencie wrzucam, widać było, że, że Wach, że Wach walczący na tym tempie to naprawdę był gościu, który był, był lepszy, wyprzedzał go, nie pozwalał mu rozwinąć akcji, bo to było podstawowe pytanie od razu. Nie, nie pozwolić mu na to, żeby to on decydował, jak się akcja zaczyna. Kiedy Waszka atakował, kiedy wybijał go z tego rytmu, taki był plan Piotrka Wilczewskiego, to wszystko grało. E, zwłaszcza po tych czterech rundach, no bo wszyscy wiedzieliśmy, że im dalej w las, no to Waszka powinien być lepszy, a tamten stres, nigdy tak długo nie walczył i tak dalej, i tak dalej, powinien być gorszy. Natomiast no, piąta runda od czterdziestej piątej sekundy zadecydowała o tym, co się stało, co się stało w rundzie numer sześć, czyli po prostu Waszka przyjął tyle petard, że już ta głowa nie wytrzymała. To jest kolejna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, jeśli chodzi o Mariusza Wacha, bez dwóch zdań.
No, Waszka najmłodszy nie jest, czterdzieści dwa, o ile dobrze pamiętam, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę. Akumulacja tych ciosów w którymś momencie przestajesz mieć tak zwany łeb z kamienia. Przestajesz, bo nie ma takich. Nie ma takich na świecie, którzy potrafią przyjąć bomby. A przypominam, że z kim walczył Mariusz Wach? Mariusz Wach nie walczył z jakimiś leszczami, którzy dotykają, tylko bił się z gośćmi, którzy mają łomot, ciężki łomot. Ich ręka waży. To są sto dwudziesto, sto trzydziestokilogramowi faceci, który, których ciosy ważą każde. I takie ciosy przez całą swoją karierę przyjmował Mariusz Wach. I chyba skutki tego widać. Eee, tutaj oczywiście była również kumulacja ciosów ze strony, ze strony Machmudowa, natomiast ta piąta runda to było dziewięćdziesiąt procent roboty zrobione. Eee, w szóstej rundzie była ta robota wykończona. Można się przyczepić do bicia nasadą, można się przyczepić do bicia niektóre z tych uderzeń w tył głowy Machmudowa, natomiast no, rzeczywistość jest taka, że część z tych ciosów, które padały, które były bite nasadą albo, albo w, w nieco w tył głowy Mariusza, to były wtedy, kiedy Mariusz już po tych normalnych ciosach uginał się, uginał, ta głowa mu spadała i dlatego te ciosy tam leciały. To nie jest tak, że obiegał go Machmudow i bił go w tył głowy. Tak nie było, to nie zadecydowało ha, ha, o tym pojedynku. Szkoda, bo to była dobra walka, ha, nawet nie mówię dlaczego, bardzo szkoda. Wrzucam w tym momencie tą delikatną grafikę, ile można było wygrać, stawiając na to, że walka pójdzie na dystans, bez względu na to, kto wygra. Po czterech rundach wydawało się, że wielu z nas, w tym ja, mamy pieniądze w kieszeni. Okazuje się, że pieniądze mamy poza kieszenią. To już zupełnie co innego. Co dalej z Mariuszem Wachem, no to pytanie zadawaliśmy już tysiąc razy po tego typu porażkach, natomiast tutaj jest ten knockout. Tutaj jest ten knockout, który zmienia nieco postać rzeczy. E, tak jak mówię, ja nikomu kariery zaczynać ani kończyć nie będę. Natomiast gdyby tą walkę przegrał Mariusz Wach na punkty, gdyby tą walkę przegrał bez jakiegoś uszczerbku na zdrowiu, e, to powiedziałbym, że na pewno jeszcze będzie walczył. Czy teraz będzie na pewno jeszcze walczył? Na polskim rynku na pewno znajdzie się dziesięciu chętnych w tej chwili, którzy, mówię o promotorach, którzy będą chcieli skorzystać z, z jego usług. Natomiast e, po zbyt wielu takich rywali jak Machmudow, przepraszam, żadnego na polskim rynku, e, na polskim rynku nie ma, więc na pewno jakieś pieniądze będzie mógł zarobić. Natomiast e, co jest również ważne w tak zwanym postrzeganiu Mariusza Wacha, e, było ważne w postrzeganiu Mariusza Wacha na świecie było to, że gościu nigdy nie pada. No tego już powiedzieć nie można. To jest czwarta przegrana przed czasem. Pierwszy raz na deskach Mariusza Wacha. Ten, ta część argumentu, o, bierzemy Wacha, to już odpadło. Szkoda, Mariusz, bo bardzo, bardzo fajna walka przez te, przez te cztery, przez te cztery rundy.
Dobra, Wacha mamy od, odhaczonego. Teraz czas na Kell Brook kontra Khan. Źle stawiałem. Oczywiście źle stawiałem, liczyłem na, liczyłem na ten, na te atletyczne przygotowanie szybszego Amira Khana, bijącego lewe proste, odpychającego tego zawodnika. Mówiłem o tym z wyższej kategorii wagowej, niewątpliwie bijącego mocniej. To każdy wiedział, zresztą o tym mówiłem w zapowiedzi. Kell Brook był mistrzem świata parę kategorii wyżej niż Amir Khan, który zaczynał sto trzydzieści parę. Także to było wiadomo od początku, natomiast miała być ta szybkość i miało być to wyprzedzanie akcji Kella Brooka, Brooka, odpychanie go od siebie ciosami prostymi. Nic z tego nie było. W drugiej, w drugiej rundzie było wiadomo, że to jest... Jak zobaczyłem Amira Khana, przykładek, przykładzik, jak zobaczyłem Amira Khana, który, którego reakcja na to, że idzie na niego Kell Brook, było e, opuszczanie głowy i chowanie się za e, takimi e, rękoma opuszczonymi na pół do dołu, to wiedziałem, że to jest kwestia czasu. To była tylko, tylko kwestia czasu, chyba nawet popełniłem jakiegoś tweeta, mówiąc, że jak to się nie zmieni, to za chwilę będzie K O, chyba że się, chyba że się nadzieje na coś e, Kell Brook, natomiast nie miał się na co nadziać, bo jeśli ta podstawowa broń, czyli lewy prosty, to było piętnaście do piętnastu, czyli dokładnie tyle samo zadali, a to miało być trzy razy tyle po stronie Khana e, niż po stronie Kella Brooka, no to wiadomo było, że to jest po herbacie. Do tego czterdzieści jeden procent power punches e, Kella Brooka dochodziło celu. czterdzieści jeden procent gościa, który wiadomo, że bije mocniej. To było kompletnie po herbacie, sześćdziesiąt cztery do dziewiętnastu w power punches. Nie wiem, te dziewiętnaście to chyba, wrzucam statystykę, to chyba takie nieco na wyrost, bo dla mnie tam tych power punches, które rzeczywiście poczuł, poczuł Kell Brook, to było sześć czy siedem. Co dalej dla zwycięzcy, nie wiem. Jeden i drugi miał trzydzieści pięć lat. Słyszymy o walce ewentualnej z Benem. Na pewno sobie zasłużył na jakieś tam zwycięstwo Kell Brook, przepraszam, na jakąś walkę w Wielkiej Brytanii, żeby się pokazać po raz kolejny, bez dwóch zdań. Natomiast nie wysyłajmy go na tych najlepszych w tej kategorii wagowej. Nie wysyłajmy, bo to będzie rzeźnia. Jeden i drugi by wygrał, byłaby rzeźnia. To było fajne spotkanie dwóch gości, którzy byli super dziesięć lat temu. Obaj mają po trzydzieści pięć lat. Jeden, e, żadne obozy mu nie pomogły. No, jeden z powodów, dla którego ja liczyłem na Khana, obozy z Amirem, przepraszam, obozy z, z Crawfordem, przygotowania pewne, pełne i tak dalej. Natomiast no, nic z tego kompletnie w ringu, kiedy przyszły par, przyszło parę bombek od, od Kella Brooka, nie zostało. Brawa dla Kella Brooka. Mm, jeszcze z dwa zdania Linares kontra Abdulajew. To na E S P N Plus z komentatorem takim, który po prostu no, rozbawił mnie i chyba wszystkich innych do łez. To był To było obłędne, jak ten gość to <laughs> komentował. Wiadomo było, że to nie był zawodowy komentator, ktoś tam dobrany z ekipy rosyjskiej, żeby to komentować. Natomiast e, ja mogę powiedzieć tylko, że trzy godziny później oglądałem trzy minuty, dlatego że E S P N Plus coś się tam w Rosji urwało i akurat w dwunastej rundzie w ogóle nie pokazali. W ogóle nie pokazali nic od jedenastej. Skończyła się transmisja na jedenastej, bo coś tam się zepsuło. E, wiemy, co było. Do jedenastej oglądałem. Nie widziałem tych dwóch knockdownów Abdulajewa na żywo, to znaczy widziałem je po trzech godzinach. No ale ten, ten, ten wynik był już ustalony przez tą dwunastą rundą, bo tam, nie wiem, czterema czy pięcioma punktami prowadził Abdulajew. No, pięcioma to na pewno. Gdzieś tak do czwartej Linares dociągnął. E, na, później to już był tylko i wyłącznie Abdulajew, a tylko potrafił reagować na te ataki e, Rosjanina. E, Linares, gościu, którego bardzo lubiliśmy. Linares, który w niczym nie przypomina choćby tego Linaresa, który miał na deskach e, Wasyla Łomaczenkę. Natomiast e, ze trzy walki za dużo jeszcze na tym poziomie. To ciągle jest dobry pięściarz, natomiast nie dla tej, nie wiem, siódemki, ósemki zdecydowanie najlepszych. Także to tyle, co można powiedzieć o tym pojedynku. No i zostaje nam Munguia na tym fenomenalnym miejscu. Naprawdę miejsce to jest w różnych fajnych miejscach na całym świecie. Boks oglądałem, ale na ten stadion w Tijuanie, gdzie normalnie toczą się walki byków sto metrów od plaży, wygląda zupełnie jak jakieś koloseum rzymskie i za chwilę wyskoczą jacyś lwy i faceci z jakimiś lancami. Tak to wyglądało. Fenomenalnie to wyglądało. piętnaście tysięcy sprzedanych bilecików bez żadnych problemów w Tijuanie. Wrócił do miejsca, skąd wyszedł, wrócił do miejsca, które pamiętam, myślę oczywiście w tym momencie o Mungii, no, w którym za, za bezpiecznie nie było, zawalczył doskonale, pomimo że był tak wycieńczony ważeniem, te sto sześćdziesiąt, czyli robienie wagi średniej dla niego to będzie horror. Wyobraźcie sobie, że był tak wymęczony ważeniem, że na pytanie dziennikarza odpowiadał leżąc, bo gościu tam prawie nie mdlał. Także e, myślę, że spokojnie te e, pięć do sześciu kilogramów następnego dnia było. Myślę, że tak. Myślę, że piątka kilogramów to tam spokojnie była dobita, bo to jest jego normalna waga. Natomiast nie było tego widać. Był bardzo dynamiczny, aczkolwiek zaczął inaczej. Myślę w tym momencie, myślę o Mungii, który normalnie rzuca się na rywala, natomiast teraz chciał przez pierwsze półtorej rundy zobaczyć, co ten niepokonany ciągle Ballard potrafi. Kiedy zobaczył, co ten niepokonany później, niepokonany do tego momentu Ballard potrafi, kiedy zobaczył, że da się spokojnie bić, drugiego ciosu Ballard nie widział. To było wyraźnie widać i to jest ten, to jest to, Co wyróżnia Munguię od wielu innych pięściarzy. Jego kombinacje nie słabną. Te kolejne ciosy, drugi czy trzeci, one nie są słabsze. Każdy z nich jest tak samo mocny. Ultra siła. Wygrana w trzeciej rundzie przed czasem. Żadnej kontrowersji. Eee, coś tam czytałem, mógł jeszcze puścić tą walkę. Ballard nie wiedział, gdzie jest. Widać to z tego zdjęcia. On nie miał zielonego pojęcia, gdzie jest. Dobrze skończona walka. Natomiast najważniejsza rzecz w tej chwili to jest, z kim dalej zawalczy Munguia. No bo prawda jest taka, że e, no, trzeba go wypuścić na pierwszą piątkę, no bo ile, ile jeszcze będziemy dobijać do tych, tego niesamowitego rekordu, który on w tej chwili ma. Ile jeszcze walk z gośćmi, którzy są prawie dobrzy. Zobaczymy. No, zależy. E, wiemy, że coś takiego jak protekcjonizm, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o pięściarzy, to istnieje wśród promotorów big time, natomiast no, z tym trzeba skończyć. Trzeba wypuścić go na gościa z pierwszej szóstki. Wtedy będziemy naprawdę wiedzieli, jak dobry jest Jaime Munguia. Że jest dobry, to wiemy. No, absolutnie dobry na poziomie światowym. To też wiemy. Natomiast czy jest dobry na poziomie takim, żeby zagrozić mistrzom świata albo nie tak dawnym mistrzom świata, no o tym się dopiero musimy przekonać. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Eee, przyszły tydzień to wiadomo, o czym będzie, no bo o czym tu mówić, jak Polak walczy o tytuł mistrza świata. Myślę o Michale Cieślaku, to nie muszę chyba każdemu powiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na vlogu. Widzimy się również dla tych, którzy będą oczywiście w Londynie. Trzymaneczko, na razie.